Cześć. Przy krasie stwierdziłem, że nagrywanie odcinka Coś przyszło zakupy nie ma sensu. Tym bardziej, że stwierdziłem, że nagram od razu taki film dłuższy. No ale teraz myślę, że sens jest, czyli coś przyszło, a dokładnie jest to prenumerata Legend F S O. Hmm, czyli wiemy, co tam jest. Jest to druga paczka, ale w jakim stanie? Jak chcecie się postresować razem ze mną, no to zapraszam. Naprawdę się stresuję. Staram się takimi rzeczami od jakiegoś tam już czasu w życiu nie przejmować, ale jednak zawsze jak się widzi, że coś nie wygląda tak, jak się chce, żeby wyglądało po otwarciu, no to nie jest to miłe. Dobra, to na bok. Teraz zaczynamy od syreny, która podobno cierpi na różne kolory mm, reflektorów przednich. Ostatnio jak oglądałem tak, to nie zauważyłem, że yy, Warszawa ma złamane lusterko na przykład, także dobra. Zobaczmy. Jest trochę bliższa. Dobra, może będę patrzył w ekranik. No nie, no światła akurat wyglądają, że są w porządku. Jeśli będzie różnica, to niewielka. Nie widzę też żadnych braków tak na szybko. Tutaj to mamy chyba paproch. Okaże się po otworzeniu. Brakuje chyba domalowanej. Na pewno brakuje domalowanej tutaj tej trójkątnej szybki. Tego trójkąta. Hmm. Kurczę, domaluję sobie to sam raczej. Z drugiej strony też? To tak ma być? Hmm, to tak ma być? Jakby wynikało, że to tak ma być. Czy mi coś umknęło? Dobra, to sobie sprawdzę później. Hmm. No dobra, to tyle, jeśli chodzi o syrenę. Tutaj chyba jest wszystko w porządku, czyli się nie będę jakoś specjalnie nią denerwował na szczęście. No i teraz Fiat. Tu nie jest wszystko w porządku, bo ma garba, nie? No niestety, szkoda. Szkoda, bo liczyło się, że ten garb zniknie. Hmm. Te światła na początek, nie wiem, czy jest sens pokazywać to tak na początku z dalszej odległości.
Raczej w porządku do tej pory. Dobra, zobaczmy sobie od razu na... Dobra, jak już pokazałem tą stronę. Zobaczmy sobie na powiększeniu, co tu dostrzeżemy. Jakiś brązowy mi się tu robi, ale powiedzmy, że no niestety minus tych wszystkich żarówek, telefonów. O, tutaj idealnie pewnie nie będzie. Podejrzewam z jakimiś tam mm, listwami, światłami. No ale gdzieś też to jest ta granica, którą wymagam. Myślę, że też światło się odbija, ciężko powiedzieć tak jednoznacznie. No dobra, tutaj chyba ok. Wnętrze coś tu zobaczymy. A tutaj przynajmniej z wnętrzem nie będzie problemów. O, w złym momencie tego to powiedziałem, bo od razu miga tutaj na ekran. Też jakiś paproszek tam z tyłu, ale to zauważam, bo czasami to się potem nie chce odkleić, ale zazwyczaj się odkleja, więc chyba w porządku. Myślę, że reklamacji nie będzie. No, to tyle. Tak na szybko, czyli coś przyszło, tak ma być, że na szybko. To wszystko. Dzięki za oglądanie, subskrypcje i takie tam, za wsparcie i za ewentualne wsparcie. Cześć, do następnego. A co? No, zobaczymy coś tutaj? Nie, no oczywiście, z tyłu nic nie zobaczymy. No, czyli do następnego.